Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z twarzą na moim kanale. A co w dzisiejszym filmie? W dzisiejszym filmie pokażę wam moje wszystkie, albo nie wiem czy wszystkie, ale pokażę wam dzisiaj gry na mojej konsoli PlayStation, w które ostatnio grałem i w które grałem najwięcej. No więc co, po prostu zapraszam do oglądania, ale zanim zaczniemy, to zostawcie przycisk subskrybuj na moim kanale, czyli po prostu kliknijcie w subskrypcję i dajcie mi subskrypcję. Tak jak teraz widzicie tutaj na moim palcu, więc klikajcie tak jak ja teraz klikam. Klikacie tutaj właśnie w tą subskrypcję. No i dobra, myślę, że możemy przechodzić i dzisiaj wam właśnie pokażę wszystkie, no w sumie nie wiem, ale może, może tak, może się uda nam wszystkie gry pokazać. Moje gry na PlayStation, jakie po prostu mam. Bo mam V R-a, gogle V R PlayStation dwa oraz mam jeszcze PlayStation pięć. Właśnie, bo te gogle są tylko do PlayStation pięć, więc to myślę, że możemy od razu przechodzić do odcinka. Bez długiego wstępu zapraszam. Dobra, więc już jesteśmy i teraz widzowie odwróciłem właśnie kamerę. Mamy tutaj, jak widzicie, kontroler, który jest do PlayStation pięć, a oto moje PlayStation pięć tutaj sobie pięknie stoi. No i mamy tak naprawdę PlayStation pięć. W Fortnite'a nie polecam grać, więc wchodzimy sobie na moje konto. Możecie mnie tutaj sobie dodawać, profil, możecie mnie dodawać do mojego konta, gry. No i dobra, to są gry, w które ostatnio najwięcej grałem. Tutaj mam znajomych wszystkich, mam ich e, chyba tutaj e, dziewiętnaście. No ale mamy gry. E, na początku oczywiście gra, w która jest na V R-a i w którą chyba na, najpopularniejsza gra na V R-a, e, Beat Saber, e, w który po prostu grałem, e, jak możecie sami zauważyć, mam sto procent, czyli wszystkie dwadzieścia siedem e, osiągnięć trofea z tej gry. Mam godziny gry sześćdziesiąt trzy w nią, więc w sumie tak na dobrą sprawę fajnie to jest. Potem lecimy do Far Cry sześć. Niestety tu mam tylko trzy trofea, aż ze stu, więc naprawdę dosyć dużo grać, trze-, grać trzeba w tą grę, a ja gram tylko przez dwanaście godzin, a nic mi się nie udało osiągnąć. E, V R Skater, czyli kolejna gra na V R-a, w którą grałem tylko i jedynie dwanaście godzin. E, polecam wam tę grę. Można wiele sztuczek na deskorolce w niej się nauczyć, bo to taki skatepark, ale w wirtualnej rzeczywistości, czyli na V R. Naszym oczywiście kontrolerem przechodzimy dalej tutaj, o dalej. E, Dreams. Jest to gra od twórców, stworzona od twórców PlayStation, w którą ostatnio grałem. E, godziny gry tutaj pięć. Chociaż bardzo fajna gierka, polecam wam. Chyba moja druga ulubiona gra, jaka jest na PlayStation do zagrania, bo pierwsza to oczywiście Far Cry. Lego Batman trzy. Nie polecam, grałem w to, nie polecam, mniej niż godzina, a tu aż siedemdziesiąt jeden trofea jest do zdobycia. Nie polecam wam tej gierki. Nie wiem, czy mówić wam, czy po prostu to jest temat nudny jak dla was, ale po prostu wam powiem, jak nie dzisiaj, to może podzielimy to na kilka odcinków po prostu.
E, G T A pięć oczywiście pewno wasza ulubiona gra, e, która jest na konsolę. E, mam w nią godziny gry dziewięćdziesiąt sześć, czyli moja gra, e, na PlayStation, w którą najdłużej grałem. E, bo najkrócej to chyba mniej niż godzina nawet, a najdłużej to godziny gry dziewięćdziesiąt sześć właśnie w G T A pięć. Teraz to G T A pięć mi się trochę znudziło, bo ostatnio cztery dni temu w to grałem, ale naprawdę wam, wam bardzo serdecznie polecam, a szczególnie tryb online. E, Vegas Infinite jest to bezpłatna, darmowa gra na V R-a, która generalnie mam godziny gry dwadzieścia dwa. E, nie wiem, czy mnie dobrze słychać, pewnie tak, ale zobaczymy, co dalej. Horizon Zero Dawn, które grałem ostatnio ponad tydzień temu, bo dziesięć dni temu. Naprawdę fajna gierka, też wam polecam. Godziny gry siedemnaście tutaj sobie w nią grałem, jak możecie sami zauważyć. Oczywiście dalej przechodząc, Resident Evil Revelations dwa. Też naprawdę fajna gra, tylko niestety to jest wersja demonstracyjna, czyli niepełna, bo ona była za darmo, ale pełna wersja kosztuje już nie wiem ile złotych, sto chyba dwadzieścia. sto dwadzieścia złotych kosztuje ta gra, ale ja miałem wersję demonstracyjną, demonstracyjną, którą już dawno przeszedłem, a godziny gry pięć w nią mam, ale też bardzo serdecznie wam polecam. To jest taki horrorek trochę. Jak ktoś się boi po prostu horrorów, to niech nie gra, ale komuś ktoś, kto kocha i lubi horrory, wam serdecznie polecam. Uno, godziny gry pięć, też polecam takie karty, to są osiem na trzynaście, e, trofea, więc naprawdę też pięknie. Path of Exile. E, wy jak mnie dodacie do moich znajomych, albo nawet jak mnie nie będziecie dodawać, to możecie zobaczyć moich znajomych i gry tutaj, jakie mm, sami posiadam, więc też moje gry możecie zobaczyć. E, mniej niż godzina rozgrywki, nie polecam wam, ponieważ jak wybierałem postać, ponieważ to jest taka chyba strategiczna gierka bardziej, e, postać sobie wybierałem w tej grze i przycisk mi nie działał, nie wiem dlaczego, do wybierania postaci, więc postaci nie mogłem sobie wygra-, wybrać, ale to jest darmowa gierka, tak więc pieniądze nie przepadły. E, Suicide Guy V R to jest gra w wersji też oczywiście V R-owej na V R-a. Mam tutaj godzinę gry piętnaście zagranych. Już mi ręka boli od trzymania telefonu, ale mam godzinę gry, jak widzicie, piętnaście, więc naprawdę spoko. E, teraz przechodzimy dalej. Pewno wszystkiego wam nie pokażę. Nie wiem, bo to dopiero... Bo jak widzicie, mam wszystkie gry sto dwadzieścia dwa, więc to też trzeba na to spojrzeć. Więc jeszcze kilka gier wam pokażę i po prostu kończę ten odcinek, albo najwyżej go podzielę na kilka części. A może w następnym odcinku na moim kanale pokażę wam mój cały dom. Nie wiem, zobaczę. Kingdom Come Deliverance, mam godziny gry y, sześć. To jest taka też taka historyczna, y, horrorowa gierka, wam polecam serdecznie. Astro's Playroom, czyli gra kolejna od twórców PlayStation, ona jest od, od razu zainstalowana za darmo, jak e, kupujecie swoją, jak, konsolę PlayStation pięć. I mam w nią godziny gry sześć i jak widzicie czterdzieści sześć na czterdzieści sześć e, trofea, bo naprawdę łatwo jest zdobyć, więc też mm, serdecznie Wam polecam. E, The Finals, godziny gry jedenaście, darmowa strzelanka, Battle Royale podobna do Fortnite'a, polecam, ale mi się już troszeczkę znudziła. Warface Clutch, czyli gierka podobna bardziej do C S G O niż do Fortnite'a. Mam w nią godziny gry tutaj dwie. Okej. Trochę mnie ręka boli, więc muszę zmieniać ręce, a ja leworęczny jestem. Four Kings Casino and Slots. Nie polecam, to jest darmówka, darmowa gra w kasynie, ale wam serdecznie tej gierki nie polecam, bo ona jest mega, nie wiadomo, o co w niej chodzi. Taki sandbox, taka piaskownica się robi co, se, co się chce w tym kasynie, mam mniej niż godzina i nawet zero na czterdzieści dwa trofea. Grałem w to dosłownie przez pięć minut, nie polecam. Za to Police Simulator to już jest y, fajna gierka. Y, dobra, dobra, telefon mi spadł, ale to już, y, to już nic. Y, Police Simulator... Oj, prawie znowu y, mi spadł telefon. Police Simulator to jest fajna gierka. Mam w nią godzinę gry dziesięć, ale serdecznie y, wam polecam. Gra kosztowała sto sześć złotych, ponieważ generalnie była przecena, ale normalnie kosztuje sto sześćdziesiąt złotych. Jak będzie przecena, to sami możecie kupić. Czy to na Steamie, jak działa wam na kompie, czy to nawet na swojej konsoli, Xboxie czy PlayStation. Dobra, następna gier... W ogóle ja też mam Xboxa, jak chcecie, to na Xboxie też mogę zrobić moje gry. A co tam? Overwatch dwa, godziny gry dwie. No nie polecam, troszeczkę gra też podobna do Fortnite'a, jednakże mi się już znudziła i są w nim, w niej różne tryby, trochę podróbka Brawl Stars, a trochę podróbka Fortnite'a. Ale Fortnite'a nie polecam. Roblox, mniej niż godzina, ponieważ ja po pierwsze mam Robloxa na komputerze i na telefonie, a po drugie znudził mi się już Roblox i w niego totalnie nie gram. Już go nie gram od po, ponad trzech tygodni. Dobra, <clears throat> tak więc lecimy dalej. No, więc Roblox, tutaj mniej niż godzina, nie lubię Robloxa. Crosscode też mniej niż godzina, też nie polecam. Scribblenauts Mega Pack. Jest to Scribblenauts, godziny gry trzy. Taka średnia fajna giereczka, ponieważ jesteście małpą i musicie ratować świat. A jest też dodatek do superbohaterów, więc ten, kto lubi Marvela Avengers, to będzie gra idealna dla niego. Tutaj Prison, bo jeszcze trzy giereczki nam zostały, w sensie trzy giereczki powiem dzisiaj. Nie wiem, czy kończyć kontynuację. Pewno ten temat was dosyć nudzi, ale ja chcę teraz takie vlogi nagrywać. Przede wszystkim Prison Boss V R, kolejna gra na V R-a. Jest to godziny gry czternaście, nie za bardzo wam polecam, ale może być. Cooking Simulator V R, czyli tym razem symulator gotowania, bo to Prison Boss to ucieczka z więzienia, a Cooking Simulator symulator gotowania na V R, godziny gry osiem.
Polecam. I ostatnie, co nie polecam, Ghost Signal na V R, ale to jest wersja demonstracyjna, czyli demo. Też nie polecam, mniej niż godzina, ponieważ w demonstracyjne gry nie gram, a po drugie to jest taka gra o kosmosie na V R. Też nienawidzę kosmosu. No dobra, nie wiem, czy kończyć kontynuację. Jeżeli chcecie, to w komentarzach możecie napisać, jak będą dostępne. Chociaż pewno YouTube mi zablokuje możliwość do komentarzy. Nie wiem, dlaczego on tak robi. Pewno mnie nie będziecie oczywiście hejtować. No ale jak widzicie, tych gier jest masę tutaj. O, Fortnite tam był, nawet widziałem, przeleciał. E, no ale tak. W Robloxa już nie grał, tak jak mówiłem, znudził mi się. O, o, ostatnia gra, w jaką grałem, bo tamte się nie liczą, bo to, to są aplikacje jakieś. Ostatnia gra to była rok temu Little Big Planet trzy i mam godziny gry sześć, cztery na trzydzieści osiem trofea. Nie polecam. E, no. No a teraz wam, widzowie, pokazuję mojego V R-a. Jak widzicie, jest to mój V R. Bardzo fajny, taki biały, ładny. E, w sumie, mega fajny. Dobra, tutaj oczywiście nic nie widzicie, bo jest wyłączony jak na razie. Świeci się taka czerwona kreska, o proszę. Tutaj się świeci, bo jest jeszcze wyłączony. Tu jest przycisk do włączenia, proszę zobaczyć. To jest właśnie taki fajny V R na PlayStation pięć, czyli to się nazywa PlayStation V R dwa. A tu są do niego jeszcze kontrolery. To jest na lewą rękę z kwadratem i trójkątem. A uwaga, to jest na prawą rękę, czy jest to na z X-em i z kółkiem. I właśnie tak to jest. Po prostu, dobra, ja to mogę schować. I, i teraz też więcej shortów będę nagrywał i po prostu takie filmy, takie vlogowe. Ale właśnie jak możecie zauważyć, to jest fajny padzik. Mam jeszcze taki drugi biały, piękny. Lepszy biały, polecam białego. No a tutaj stojąca konsola PlayStation, proszę zobaczyć. Taka na podkładce stojąca oczywiście. A jeśli chcecie, to w następnym odcinku, czyli w sobotę, pokażę wam mój dom, ponieważ tak, codziennie są odcinki. Pokażę wam e, właśnie na odcinku swój dom pojutrze. W sensie, gdy to oglądacie, to jutro, więc w sobotę pokażę wam mój dom, bo aktualnie jest u mnie... Który dzisiaj? E, o, jak możecie zauważyć, godzina dwunasta dwanaście. Dzięki PlayStation. Kurczę. E, w ogóle znajomi, którzy są aktywni. Aha, dobra. Mam tutaj kilku znajomych. Mogę zacząć imprezę i, i połączyć się z nimi. Ale nie, dobra. E, nie będę tutaj robił takich na odcinku akurat, przeważnie. No i co? E, to by było w takim razie na tyle. Wszystkich tutaj gier wam nie pokażę, ale przynajmniej e, większość pokazałem, a ja oczywiście jestem na moim e, stanowisku. E, tak. Są za mną firanki piękne, firanki, tak. E, I po prostu siedzę sobie na mojej kanapie.
Tak jak zawsze, będę tu raczej nagrywał odcinki zawsze. No chyba że będę w moim pokoju, to wiecie. No ale co, to by było na tyle. Yy, trzymajcie się. No i oczywiście do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie pokazuję swój dom. Jak oczywiście będę miał czas, bo jak nie będę miał czasu, to nagram jakiś inny odcinek, bo nie wiem, czy starczy mi czasu na pokazanie swojego całego domu. Na pewno nie wszystkich pokoi, ponieważ w niektórych pokojach są jacyś po prostu ludzie, w sensie z mojej rodziny i po prostu nie chcę im przeszkadzać, wiecie jak to jest. No i co? Trzymajcie się, no i cześć.